Cześć! Dzisiaj chcę Ci pokazać ciekawą strategię, która pomoże Ci usunąć niepotrzebne czynności z Twojego życia i zapobiec marnowaniu czasu. Spójrz na przedstawioną planszę pokrytą kwadracikami. Niektóre z nich są zaznaczone na czerwono, inne są szare. Każdy z tych kwadratów reprezentuje tydzień życia, zakładając średnią długość życia osiemdziesiąt lat. Jak widzisz, na mojej planszy jest już sporo czerwonych bloków. Dokładnie tyle czasu jest już poza mną. Widać też, ile mniej więcej czasu jeszcze mi zostało. Taka plansza może naprawdę dobrze motywować do działania. Może motywowanie się w ten sposób nie jest normalne, ale każdy kiedyś umrze, nie da się tego uniknąć. Kiedy masz dwadzieścia lat i mniej, odnosisz wrażenie, że masz mnóstwo czasu, nieskończenie dużo czasu. Ludzie w tym wieku mają tendencję do odkładania ważnych rzeczy na później, zostawiania realizacji swoich celów na jutro, jutro, znowu jutro. Gdy popatrzysz na planszę z zaznaczonymi kwadratami, zaczynasz na poważnie myśleć, ile jeszcze czasu pozostało ci na ziemi. Zauważasz, że wcale nie jest go tak dużo. Jeśli chcesz osiągnąć swoje cele i stać się tym, kim chcesz być, zajmie ci to od pięciu do dziesięciu lat. To mnóstwo pracy. Mając dobrą taktykę, pięć do dziesięciu lat będzie potrzebne, by zgromadzić majątek, zorganizować sobie takie życie, jakie chcesz mieć i potem pilnować, żeby tego nie stracić. Człowiek z gorszym planem będzie potrzebował na to więcej lat. Im dłużej zwlekasz z rozpoczęciem realizacji swojego planu, to więcej kwadratów na planszy przepada, zostają zamalowane na czerwono już na stałe. Wstajesz rano i patrzysz, ile bloków czasu ci zostało. Jest ich jeszcze dużo. Gdy będziesz miał siedemdziesiąt albo osiemdziesiąt lat, zostanie ich za mało, żeby wtedy realizować swoje cele. Braknie czasu. Jeśli oglądasz ten film, masz pewnie poniżej dwudziestu lat. Jak zastanawiasz się, w jaki sposób spędziłeś dotychczas większość czasu, zauważysz, że bardzo dużą część zmarnowałeś. Były takie dni, kiedy obudziłeś się i stwierdziłeś, że dzisiaj nie będziesz nic robić. Dzisiaj nie jest na to dobry dzień. Jeśli pomyślisz, ile czasu zmarnowałeś i że zbliża się koniec, widzisz, że oprócz zmarnowanego czasu za tobą są też trzy bloki tej samej wielkości przed tobą, o ile masz około dwadzieścia lat. Za czterdzieści lat będziesz już czuł się stary, będziesz dużo bliżej śmierci i nie będziesz nadawał się do założenia biznesu. Nie mówię, że nie da się założyć biznesu mając sześćdziesiąt lat, bo niektórym się to udało, ale potrzeba jakichś dziesięciu lat od rozpoczęcia do stania się tym człowiekiem, jakim chcesz być. Jeśli poczekasz z rozpoczęciem do trzydziestego piątego roku życia, wcześniej pracując na etacie w pracy, której nienawidzisz, to dopiero mając czterdzieści pięć lat będziesz mógł cieszyć się z sukcesów. Mając czterdzieści pięć lat nie masz już tak dużo niezamalowanych kwadratów. Jest jeszcze może trzydzieści do trzydziestu pięciu i tyle, nie ma więcej. Zauważyłem, że prymitywni ludzie czekają na przejście na emeryturę z zusu, by wreszcie odpocząć, cieszyć się życiem. Układają plany, co będą robić na emeryturze i dokąd pojadą. Autentycznie słyszałem takie rozmowy. Czekanie na emeryturę to tak naprawdę czekanie na starość, czyli na bycie schorowanym lub niedołężnym.
Czy ty chciałbyś pracować od poniedziałku do piątku aż do starości, pracując na sukces swojego szefa i spełniając jego marzenia zamiast swoich, a po osiągnięciu wieku emerytalnego jechać w podróż i zwiedzać zabytki, podpierając się laską? Przecież lepiej podróżować, póki jest się młodym, a nie sprzedawać za pieniądze swój najlepszy czas. Tim Ferriss w swojej książce Czterogodzinny tydzień pracy przedstawił pomysł mini emerytur. Chodzi o to, aby co kilka lat robić sobie czas wolny, rok czy tam pół roku, zależy na ile cię stać. Oczywiście przez pozostały czas musisz mieć stosunkowo do-, dobrze płatną pracę, żebyś był w stanie odłożyć pieniądze na taką mini emeryturę. To jest pomysł, którym na pewno warto się zainteresować, bo taka strategia pozwala choćby na podróże w młodym wieku, a nie dopiero na starość. Można w tym czasie też rozwijać swoje pasje, a może wyjdzie z tego jakiś biznes i nie trzeba będzie już wracać więcej do pracy. Jeff Bezos jest kojarzony z taktyką minimalizowania żalu, czyli minimalizuje ilość decyzji, których będzie żałował na starość. Bez tej taktyki Amazon nigdy by nie powstał. Polega ona na tym, że na starość pomyślisz sobie, ile byłbym gotów zapłacić za powrót do tego dnia i wykorzystanie go lepiej. Ile zapłaciłbym, żeby znowu mieć tyle czasu przed sobą, tyle niezamalowanej powierzchni, żeby cofnąć się w czasie i teraz być człowiekiem sukcesu, a nie utrzymywać się z emerytury z zusu, która nie wystarcza nawet na podstawowe potrzeby. Chciałbym mieć drugą szansę i nie zmarnować tych dni, nie zmarnować tyle czasu. Ludzie zawsze najbardziej żałują tego, czego nie zrobili, na co brakło chęci i odwagi, a nie jeśli spróbowali i nie wyszło. Ta powierzchnia jest dość mała, nie masz dużo czasu. Moment, kiedy będziesz na łożu śmierci, nadchodzi naprawdę szybko. Zobacz, jak szybko uciekło twoje poprzednie pięć lat. Jak szybko minęło dziesięć lat. Później będziesz mieć wrażenie, że czas mija jeszcze szybciej. Trzy lata, kiedy chodziłem do liceum, minęły w mgnieniu oka. Żałuję, że sporo z tego czasu zmarnowałem na granie w nostek oraz na wiele innych sposobów. Za bardzo przykładałem się do uczenia niepotrzebnych szkolnych przedmiotów, zamiast uczyć się, jak prowadzić firmę, czytać odpowiednie książki. Żałuję, że nie miałem takiej samodyscypliny, jak powinienem. Zaledwie kilka innych decyzji w czasach liceum wystarczyłoby, żebym był teraz w dużo lepszej sytuacji, miał całkiem inne życie. Zobaczmy przykład na konkretnych liczbach. Załóżmy, że dopiero w wieku trzydziestu pięciu lat postanawiasz wziąć odpowiedzialność za swoje życie, zrezygnować z pracy i zacząć własny biznes. Będziesz potrzebował co najmniej dziesięć lat ciężkiej pracy, ale jest wielce prawdopodobne, że sporo więcej. I najwcześniej w wieku czterdziestu pięciu lat będziesz mógł cieszyć się życiem bez pracy. Zostaje piętnaście lat, zanim będziesz w podeszłym wieku. Właśnie piętnaście lat będziesz mieć na cieszenie się ze swojego sukcesu. Później będziesz coraz bardziej schorowany. Powinieneś zmaksymalizować czas, jaki będziesz mógł korzystać z tego, na co zapracowałeś, i dlatego trzeba wziąć się za realizację celu jak najszybciej. Jeśli masz dwadzieścia lat, zacznij jak najszybciej, a już mając trzydzieści lat będziesz człowiekiem sukcesu. Jeśli masz teraz trzydzieści, to nie masz czasu, by dalej przekładać na później, by iść powoli. Trzeba zacząć teraz, najlepszy moment jest dzisiaj, a nie od nowego roku. Nie można już odkładać, bo jak można zauważyć na planszy, nie ma już na kiedy przekładać.
Ale nie zauważysz tego, bo większość ludzi stara się oddalić od siebie myśl, że każde życie kiedyś się kończy. Myślenie o śmierci raczej nie jest normalne i jest kojarzone z depresją. Szczerze pomyśl, jak długo jeszcze będziesz żył. Życie szybko ucieka. Uważasz, że starzenie się ciebie nie dotyczy? Dotyczy. I nikt nie może od tego uciec, nieważne czy bezdomny, czy Jeff Bezos. Myślę, że udowodniłem Ci już, jaką motywację może dawać patrzenie każdego poranka na taką zwykłą planszę. Wtedy dostrzegasz, że ten dzień już nie wróci, nie będzie dodatkowej szansy, więc nie masz czasu na dalsze leżenie w łóżku, nie masz czasu na gry komputerowe, nie masz czasu na zakrapiane alkoholem imprezy, nie możesz zmarnować dnia. Taki właśnie sposób chciałem Ci przekazać, bo według mnie to naprawdę może mieć sens. Nie ma czasu, żeby przekładać na jutro, zaczynać od początku kolejnego miesiąca albo po świętach. W tym odcinku to wszystko. Zostaw lajka dla zasięgów, subskrybuj kanał, jeśli lubisz filmy o finansach, technologii i rozwoju osobistym. Tu znajdziesz wszystkiego po trochu, trzy tematy na zmianę, a kolejny odcinek jak zwykle w piątek o szesnastej. Do zobaczenia!